Przewodowe połączenia, wtyczki, konektory, terminale to jest przy awariach bolączka służb utrzymania ruchu. Połamane piny, zabrudzone wtyczki powodują mikroawarie, przestoje maszyny, linii, obniżając efektywność całego przedsiębiorstwa. Rozwiązaniem na, na te bolączki jest technologia sprzęgieł indukcyjnych. Jest to bezstykowa komunikacja i y, zasilanie do pięciu amperów. Celowo używam tu słowa bezstykowa, gdyż nie jest to żadne Wi-Fi y, ani Bluetooth, nie jest to dwa przecinek cztery gigaherca, tylko jest to technologia indukcyjna ze wszelkimi tego zaletami, czyli pomiędzy nadajnik a odbiornik może dostać się kurz, smar, zabrudzenia, a transmisja zasilania i komunikacji będzie występować dalej. A dzięki I P sześćdziesiąt siedem nawet zalanie chwilowe wodą nie powoduje przerwania transmisji. Gdzie najczęściej stosować takie rozwiązania? Połączenia ruchome typu wymienne narzędzia, tak zwany tooling. Gdzieś, gdzie często zmieniamy referencje, zmieniając oprzyrządowanie stołu z jednego na, na inny rodzaj, wymagają podłączeń elektrycznych, pneumatyki. O ile pneumatyka jest już opanowana w tego typu częstych podłączeniach, o tyle z elektryką często jest to problem, więc tutaj znów przychodzi sprzęgło indukcyjne, gdzie bezstykowo przez szczelinę do pięciu milimetrów, nie podłączając nic, jesteśmy w stanie podłączyć takie stoły referencyjne. Narzędzia robotów, wymienne grypery. Robot nie musi celować precyzyjnie w piny, w konektory do podłączenia nowego narzędzia. Po prostu pobiera je mechanicznie, a cała transmisja zachodzi bezprzewodowo, bezstykowo, jak wspomniałem wcześniej. Stoły obrotowe, tak, gdzie są cele zrobotyzowane na przykład i, i stoły pracują o sto osiemdziesiąt stopni i z powrotem. Powoduje to ciągły ruch przewodów, ich przetarcia, mikroawarie, mikroprzestoje i znów jest to spadek efektywności takiej linii. Stosując sprzęgła indukcyjne nie powodujemy ciągnięcia przewodów, nie powodujemy ich awarii. Mamy pewność, że taki układ wytrzyma znacznie dłużej.